Kiedy gadam, to trwa ta kanonada, lata, latam, potem atak napadam, a potem wyrok kończy atak mistrz świata. Wplatam w to liryczny paraliż.
To uliczny folklor, słyszę synu folklor, który spada na was dzisiaj jak deszcz. Za ostre byś połknął, to uliczny folklor, mogę ci go dać, jeśli tylko.
Po co mam wiedzieć, że kto gdzie urodził się, czy mieszka w zamku, czy też przeprowadził się. Z kumplami siedzieć wolę, jak przy okrągłym stole, a całą naukę ja po prostu olę.
To już ponad dekadę temu na cmentarzysko rockowych golemów przybył reformator systemu, hardcore psychoraper, mówiąc po naszemu. To dzięki niemu jego trafieniu Gustaw przeniósł nas na proscenium. Usta rozdziawione w osłupieniu. W ten oto sposób zrodził się geniusz.